Zakurwiłem drzwiami sobie. Co to jest oprócz krzesiwa? Krzesiwa! Potem. Coś tam pierdu, pierdu, kurwa. Pierdu, pierdu. Teraz będziemy z lampą chodzić, bo mamy dużo tego. Cały czas będę starał się z lampą napierdalał, nie? Już koniec tego oszczędzania. W zasadzie członkowie Czarnego Orła, baba, baba. Dobra, tam pierdu, pierdu, nie? Pierdu, pierdu. Tak mnie to chuj obchodzi. Chuj. Trzeba napełnić. No dobra. Będzie trochę widniej, nie? I klimatu to da ta lampa. Coś umarło w nim tego dnia. <clears throat> Tu się świecą się te znicze. Tutaj co to kurwa jest w ogóle? Jakieś narzędzia.
15th of August, 1839.
Obwód krwi wypełnia się, cień naciąga.
The blood ward unfailing. The shadow beckons, and its cry disarms my
Plącząc Co? Plącząc rozbiera moje działania.
Hurry, no time to spare. You have to kill another.
Muszę zabić kolejnego.
Alexander produces a knife. He wants me to cut the flesh. Do it. Save yourself. He is a murderer, Daniel.
Ocal siebie.
He is evil.
On jest mordercą, Danielu.
A cold-blooded killer.
On jest złem.
Hurry.
A kurwa! Chcę wyjść stąd.
Alexander, you must let me be.
Aleksanderze, pozwól mi.
I have to concentrate. Paint the man, cut the lines, the flesh, watch the blood spill, let it come.
Pomaluj mężczyznę. Przetnij linię. Potnij ciało, poczuj rozlew krwi, niech nadejdzie. Ja pierdolę.
Please, I didn't do anything. Paint the man, cut the lines, paint the man, cut the lines.
Pomaluj mężczyznę, przetnij linię.
Please, the man cries. Ah, ah, now you see.
Kurwa, hardcore.
I did well. One life for another. You hear me, guardian of the orb? I did all this for you.
Dobrze, zrobiłem jedno życie dla drugiego. Słyszysz mnie, strażniku kuli, to wszystko dla ciebie.
Now, once more, withdraw your shadow from my domain.
Teraz po raz kolejny odwołaj swój cień z mego rozkazu. Kurwa. Jakieś cienie, kurwa, wezwał. Dobrze, nie Pokemony.
Alexander, there isn't much time. I can feel it.
Musimy działać szybko, zrobię co będzie konieczne.
We must act swiftly. I will do whatever it takes.
Oh fuck. Wow, patrzcie, ciała wiszą. Jest impreza.
Ciekawe, czy był naprawdę mordercą i tak dalej. Może to był wkręta tylko. Jakiś niewinny człowiek, nie? Jakiś kurwa ogórek ma namalowany. <coughs> Kurwa. <coughs> Dzięki. A! Kurwa pyłki. Jakiś ogórek. Skoś na łoki. Czekaj, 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 czekaj. Czy ja dobrze idę? Nowa. Chyba dobrze. Chyba. Albo i chujowo. Chyba chujowo poszedłem. No ja, kurwa, chujowo poszedłem. Pojebały mi się kierunki. Kurwa. W ogóle nie myślę momentami. O, znikły ciała, patrzcie, kurwa. No, ciałami się zabawiłem. Znaczy się zamyśliłem. I mi, o, trochę w dupie się poprzewracało, nie? Ratusz główny. Zaszło zbyt daleko, mężczyzna dusi się, gdyż nie mógł nabrać powietrza pomiędzy. Bla, bla, bla. O kurwa. Teraz jest pytanie, gdzie tu zapierdalać którędy?
What are my intentions, Daniel? Salvation. It used to be yours, but now you only seek misplaced revenge. How do you justify your violence? Is it for the greater good?
Kurwa, coś mnie ściga.
Are you doing the world a service?
Coś mnie ściga.
It is you who caused all this pain and death. If you had accepted your fate and submitted to the orb when you first discovered it, none of this would have happened. It is curiosity in league with your selfishness that is killing us both.
Coś mnie ściga. Coś idzie, kurwa. W moim kierunku. Albo koło. Albo blisko mnie jest to coś. No to jest świr jebany, nie? Chyba poszedł sobie już. Chyba. Chyba. Co to kurwa w ogóle jest? Jakieś hala pokemoniasta. Strasznie. Pokemoniasta. Sala. Viagra. Ech. Dobra, to zapalimy. Tak dla oznaki, że tu byli, nie? Tu byliśmy.
She knows.
Ja tu byłem. I się skurwiłem. Znowu zjebana wizja?
The wheel is good for keeping your victim still during the procedure. They can be bound around the circumference or simply stretched across, tying limbs to the spokes and rim.
All tools are by this point useful, and you may administer the torture in any way you like. But the forte of the wheel is the gaps. When you have decided that the victim shall die, you can smash their limbs with a hammer, making them fold in between the frame.
But they'll die. Too quickly, I mean.
No, don't worry. The human body is much more resilient.
Fragment kuli znalazłem.
They can survive for days until they finally come.
Nie wiem, ile tych fragmentów, może 6 jest. Tak myślę.